Pan z wami i z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie Pani. Jezus powiedział do swoich uczniów: Modląc się, nie bądźcie gadatliwi jak poganie. Oni myślą, że przez wzgląd na swoje wielomóstwo będą wysłuchani. Nie bądźcie podobni do nich, albowiem wie ojciec was, czego wam potrzeba, zanim jeszcze go poprosicie. Wy zatem tak się módlcie. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, niech się święci Twoje imię. Niech przyjdzie Twoje Królestwo, niech Twoja wola się spełnia na ziemi, tak jak w niebie. Naszego chleba powszedniego daj nam dzisiaj. I Przebacz nam nasze winy, tak jak i my przebaczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas zachowaj od złego. Jeśli bowiem przebaczycie ludziom ich przewinienia i Wam przebaczę, Ojciec Wasz niebieski. Lecz jeśli nie przebaczycie ludziom, ojciec wasz nie przebaczy wam także waszych przewinień. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Chrystus uczy nas pięknej modlitwy, Ojcze Nasz. Kochani, wchodźmy na portal prawy.pl. Życzę miłego dnia.